Ogólnie to mam takiego jednego starego laptopa, a nawet więcej niż jednego. I on, jak i jego bracia, wyszli fabrycznie z siódemką, więc jedenastka ze względu na wymogi nie wejdzie. Ale pokażę wam, jak zainstalować Windowsa 11 nawet na leciwym sprzęcie. Najpierw pobieramy jedenastkę skądkolwiek, chociażby ze strony Microsoftu. Następnie pobieramy program Rufus. Potem ładnie odpalamy program, wybieramy naszego pobranego Windowsa. A ponieważ mój laptop nie ma UEFI, to wybieram MBR zamiast GPT. I teraz jak kliknę Start, wyskoczy mi takie okienko, odznaczam trzecią opcję od góry, a resztę zostawiam zaznaczoną i nagrywam. Teraz wyświetlił nam się Windows, więc chcemy go zainstalować i przechodzimy bez żadnych problemów, błędów czy zatrzymaczy i możemy zainstalować Windowsa, wybierając sobie wcześniej wersję. Proszę bardzo, bez żadnych ograniczeń. Tutaj usuwamy sobie partycję na dysku. Enter. Tada!